Oto siedem samochodów, które kiedyś kosztowały więcej niż apartament w centrum Warszawy, a dziś dostaniesz je taniej niż Dacia Duster w gazie. Warunki: każde z nich miało luksus, prestiż i moc. Każde kosztowało fortunę w dniu premiery, a dziś można je mieć taniej nawet o dziewięćdziesiąt pięć procent wartości. W zestawieniu znajdzie się S U V, który pali jak czołg, elektryk, który traci wartość szybciej niż zasięg w zimie i włoska limuzyna z silnikiem Ferrari, której nikt już nie chce. A na końcu samochód, który miał być rywalem Bentleya, a stał się jego smutną kopią. Pierwsze auto w zestawieniu to Porsche Cayenne, duży S U V, który wywołał prawdziwy skandal, bo oto marka od sportowych ikon jak dziewięćset jedenaście nagle wypuściła coś, co wyglądało jak terenowy autobus. Ale Porsche wiedziało, co robi. Cayenne uratowało firmę finansowo i spopularyzowało klasę S U Vów premium. Pod maską potężne V osiem, które brzmi cudownie, ale pali jak mała elektrownia. dwadzieścia pięć litrów na setkę? Norma. Każda podróż kończyła się płaczem przy dystrybutorze. Wnętrze, które kiedyś wyglądało luksusowo, dziś przypomina chińską zabawkę z bazarku. Pękające przyciski, odklejające się panele, zapach starego Niemca i instalacja gazowa z dwa tysiące dwunastego roku powodują, że to auto, które kiedyś odwracało głowy, a dziś powoduje ciary wstydu. Topowa wersja turbo kosztowała w salonie nawet siedemset tysięcy złotych, a dziś piętnaście do dwudziestu tysięcy. To oznacza utratę wartości na poziomie ponad dziewięćdziesięciu pięciu procent. Taka niska cena może kusić, bo w teorii dostaniesz luksus i sportowe osiągi w przystępnej cenie. W praktyce to studnia bez dna na czterech kołach. Silniki V osiem cierpią na poważną, kosztowną w naprawie wadę gładzi cylindrów. Często kończy się to wymianą całego silnika. Zawieszenie pneumatyczne też lubi kaprysić. Kompresory, miechy, nieszczelności. Wszystko naprawisz za sumę, która zapewni Twojemu mechanikowi wakacje all inclusive w Egipcie. Cayenne może i jest najtańszym sposobem, żeby mieć logo Porsche na masce, ale za to płacisz zdrowiem, cierpliwością i portfelem. Luksus? Może. Prestiż? Już niekoniecznie. Drugie auto w zestawieniu to Renault Velsatis, francuski eksperyment, który miał pokazać Niemcowi, że da się robić luksus inaczej. No i zrobił to inaczej. W teorii miał być elegancki i futurystyczny. W praktyce wyglądał jak nudniejszy brat Pontiaca Azteca. Francuzi reklamowali go jako auto dla ludzi pewnych siebie, którzy nie potrzebują niemieckiego snobizmu. I może coś w tym było, bo jeździł nim sam prezydent Francji, Jacques Chirac. Tak, głowa państwa jeździła autem, które dziś kosztuje mniej niż komplet opon do nowego suwa. Nowy Velsatis kosztował nawet dwieście dwadzieścia tysięcy złotych, a dziś kupisz go za pięć do ośmiu tysięcy złotych. To spadek wartości o niemal dziewięćdziesiąt siedem procent. Czyli gdybyś wtedy zamiast tego auta kupił kawalerkę, dziś miałbyś dwa mieszkania i święty spokój. Na zewnątrz lodówka z reflektorami, w środku elektronika, która żyje własnym życiem. Ekran potrafił się wyłączać w połowie jazdy, czujniki widziały duchy, a komputer pokładowy potrafił wyświetlać błędy, których nie rozumieli nawet pracownicy Renault. Zawieszenie miękkie jak croissant po mikrofali. Fajne na autostradzie, ale za to koszmarne w serwisie. Velsatis miał być symbolem francuskiego luksusu, Dziś jest symbolem tego, że czasem, nawet jeśli auto kosztowało krocie, rynek i tak wystawi mu rachunek. W tym przypadku bardzo niski. Trzecie auto w zestawieniu to B M W Serii siedem. Symbol bawarskiego luksusu. Auto dla prezesów, ministrów i ludzi, którzy lubią, kiedy samochód ma więcej komputerów niż całe NASA w latach sześćdziesiątych. Nowe kosztowało sześćset do ośmiuset tysięcy złotych. Dziś czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy. To spadek prawie o dziewięćdziesiąt procent. Siódemka w dniu premiery była popisem technologicznym. Masa kamer, radarów, aktywnych zawieszeń, masaże w fotelach, czyli wszystko to, co miało sprawić, że poczujesz się jak w prywatnym odrzutowcu. Problem w tym, że po latach większość tych gadżetów kosztuje więcej w naprawie niż całe auto. Elektronika potrafi doprowadzić do łez, a każdy nowy błąd na desce rozdzielczej sugeruje, że mechanik w tym miesiącu dostanie większą wypłatę od ciebie. Do tego dochodzą typowe bolączki B M W. Wysokie spalanie, skomplikowane zawieszenie, wycieki oleju i ten urokliwy dźwięk rozrządu, który brzmi, jakby silnik właśnie pisał list pożegnalny. Seria siedem to auto premium, które wizualnie wciąż trzyma klasę i dziś kupisz je za grosze. Ale za utrzymanie zapłacisz jak za Rolls-Royce'a. Tyle że w miesięcznych ratach u mechanika. Czwarte auto w zestawieniu to Maserati Quattroporte, włoska limuzyna, która miała być uosobieniem elegancji i dźwięku V osiem stworzonego we współpracy z Ferrari. I rzeczywiście brzmi pięknie. Tylko że to jeden z tych samochodów, które potrafią doprowadzić właściciela do łez. Najpierw ze wzruszenia, a później przy zobaczeniu rachunku z serwisu. Nowe kosztowało sześćset do dziewięciuset tysięcy złotych, dziś czterdzieści sześćdziesiąt tysięcy. To utrata wartości sięgająca dziewięćdziesięciu pięciu procent. Pod maską wolno ssące V osiem Ferrari, dźwięk, który sprawia, że przechodnie zatrzymują się na ulicy. Ale to też silnik, który potrafi wciągnąć dwanaście litrów oleju między przeglądami i nie widzi w tym nic złego. Do tego skrzynia Duo Select, półautomat, który zmienia biegi z finezją koparki i zawieszenie adaptacyjne, które kosztuje tyle co połowa auta. Z zewnątrz wciąż przepięknie, w środku elegancja i nostalgia za czasami, kiedy Włosi jeszcze robili auta dla serca, a nie dla tabelki w Excelu. To samochód, który da Ci dużo adrenaliny, uśmiechu na twarzy, ale przypomina, że emocje i rozsądek nie zawsze potrafią mieszkać w tym samym garażu. Piąte auto w zestawieniu to Tesla Model S, elektryczna rewolucja, która w kilka lat zamieniła się w drogi głośnik Bluetooth na kółkach. Kiedy debiutowała, kosztowała pół miliona złotych, dziś pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. Utrata wartości ponad osiemdziesiąt pięć procent, a w niektórych rocznikach nawet więcej. Na papierze czterysta koni, zero do setki w cztery sekundy. Ogromny ekran i wnętrze ciche jak w bibliotece, ale po latach czar prysł. Ekrany wypalają się od słońca, a kiedy temperatura spadnie poniżej zera, klamki przestają się wysuwać, a pneumatyczne zawieszenie zaczyna robić pod siebie. I ta legendarna bateria. Największy atut Tesli, a zarazem jej największy problem.
Degradacja zasięgu, awarie modułów, chłodzenie, a wymiana pakietu nawet sto tysięcy złotych. Model S to auto, które zmieniło bieg motoryzacji, ale także udowodniło, że za dużo elektroniki odejmuje duszę z auta i pieniądze z portfela. Szóste auto w zestawieniu to Mercedes E Q S, luksusowa wizja przyszłości, która traci na wartości szybciej niż się ładuje. W salonie sześćset do dziewięciuset tysięcy złotych. Dziś można ją dostać za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Po dwóch latach. To ponad pięćdziesiąt procent utraty wartości w dwadzieścia cztery miesiące. I trudno się dziwić, E Q S jest jednym z tych aut, które miały wszystko. Technologię, moc, komfort, ale zabrakło mu duszy. Jego design podzielił klientów, zbyt futurystyczny dla wiernych fanów Mercedesa, a zbyt zachowawczy dla ludzi, którzy chcieli czegoś nowego. Efekt? Mało chętnych, a jeszcze mniej emocji. Do tego szybkie starzenie się technologii, bo w świecie elektryków dwa lata różnicy to cała epoka. Nowe modele mają lepsze baterie, większy zasięg i ładowanie w połowę czasu. Mercedes sam przyznał, że porzuca platformę, na której E Q S powstał, czyli kupujesz luksusowy relikt z przyszłości, która już się skończyła. Na koniec samochód, który miał być szczytem niemieckiej inżynierii, a skończył jako najdroższy eksperyment w historii Volkswagena. To Phaeton, projekt Ferdynanda Piecha, wnuka założyciela Porsche, który chciał udowodnić, że Volkswagen potrafi zbudować auto lepsze niż Mercedes, Audi, a nawet Bentley. Cel był prosty: stworzyć najlepszy samochód świata, taki, który pojedzie trzysta kilometrów na godzinę przy pięćdziesięciu stopniach na zewnątrz, a w kabinie utrzyma idealne dwadzieścia dwa stopnie. Inżynierowie wykonali rozkaz, powstał Phaeton. Perfekcyjny, luksusowy, bezkompromisowy. Budowany ręcznie w szklanej manufakturze w Dreźnie, z wnętrzem jak w jachcie. Skóra, drewno, chrom, zawieszenie pneumatyczne, napęd four motion i silnik W dwanaście. Brzmiało jak przepis na sukces, ale w salonie czekał problem. Na masce wciąż widniało logo Volkswagena i tu magia się kończyła. Cena czterysta do siedmiuset tysięcy złotych, a w topowej wersji ponad milion. Tyle co Bentley. Tyle, że klienci z milionem nie chcieli Volkswagena, a fani Volkswagena nie mieli miliona. Sprzedaż była porażką. W U S A model zniknął po kilku latach, a globalnie sprzedano nieco ponad osiemdziesiąt tysięcy sztuk. Fabryka w Dreźnie nigdy się nie zwróciła. Do tego zawieszenie bywało kapryśne, elektronika pełna błędów, a wersje W dwanaście ciężkie, drogie i niechętnie serwisowane. Dziś Phaetona kupisz za dziesięć do piętnastu tysięcy złotych. To spadek wartości o dziewięćdziesiąt osiem procent. Jeden z rekordowych w historii niemieckiej motoryzacji. A teraz pytanie do Was. Czy znacie takie auta, które robią dokładnie odwrotnie? Takie, które trzymają wartość, a może nawet zyskują na wartości zaraz po wyjechaniu z salonu? Piszcie w komentarzach swoje propozycje, bo właśnie o tym opowiem w następnym odcinku. Subskrybujcie, żeby tego nie przegapić. Do zobaczenia. Cześć!